Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto Słowo Pańskie.
Siłą rzeczy nasze oczy są skierowane dzisiaj na Tomasza, który jest zaraz po Jezusie głównym bohaterem dzisiejszej Ewangelii. I w swoim życiu wiele razy spotkałem się z kazaniami, które bardzo krytycznie wypowiadały się na temat apostoła Tomasza. Kaznodzieje wytykali jego brak wiary, wątpliwości. Podkreślali, że Tomasz powinien był uwierzyć na słowo pozostałym apostołom, uwierzyć w zmartwychwstałego. I gdy wracam pamięcią do tych kazań, to stawiam sobie pytanie, niby dlaczego Tomasz miał być inny niż pozostali apostołowie? Przecież oni też nie wierzyli w zmartwychwstanie, nawet gdy widzieli Jezusa. Mieli jeszcze sporo lęków, sporo wątpliwości, sporo obaw. Tak naprawdę Tomasz wcale się od nich nie różni. On też potrzebuje zobaczyć, potrzebuje dotknąć, żeby uwierzyć. Tomasz chce mieć pewność. Słyszymy, jak Jezus mówi dziś: błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. A ksiądz Jan Twardowski, znany poeta, pewnie na podstawie tych słów Jezusa napisał: wierzyć to nawet się nie pytać, jak długo jeszcze mamy iść po ciemku. Bo właśnie na tym polega wiara, na braku pewności, na zaufaniu komuś, kto jest silniejszy, kto jest potężniejszy. Wiara to gotowość pójścia po ciemku za tym, który pokonał śmierć, za Jezusem zmartwychwstałym. Wierzyć to ostatecznie nie mieć pewności. Dla mnie bardzo ważne jest w dzisiejszej Ewangelii to, że zmartwychwstały Jezus przyjmuje taką słabą, szukającą potwierdzeń wiarę Tomasza, wiarę apostołów i naszą wiarę. Nie odrzuca szukającego ucznia, nie odtrąca jego wyznania Pan mój i Bóg mój. Jezus po prostu wie, że to jest potrzebne Tomaszowi, że jest mu potrzebna akceptacja, przyjęcie takiego, jakim jest.
I co bardzo ważne, Jezus pozwala Tomaszowi dotknąć swoich ran, włożyć w nie palec. Jezus pozwala wejść Tomaszowi w najintymniejszą ze sobą relację, bo przecież swoich ran, swoich zranień nie pokazujemy wszystkim, tylko tym najbliższym, tym, którzy są z nami w najgłębszej relacji. I te rany Jezusa dla Tomasza stają się miejscem, w którym rodzi się jego wiara. To tutaj właśnie spełnia się proroctwo Izajasza. W jego ranach jest nasze zdrowie. Siostry i bracia, Jezus jest gotowy zrobić dla ciebie wiele, byś uwierzył w Jego miłość. Pokazuje ci swoje rany na dłoniach, na nogach, swój bok. Pozwala ich dotknąć, pozwa- pozwala włożyć w nie palec, włożyć rękę. Wszystko po to, żebyś zobaczył, że Jezus cię nie odrzuca, że Jezus cię nie odpycha, niezależnie od tego, jaka jest twoja wiara. I właśnie na tym polega skandal miłosierdzia. Na tym polega miłość miłosierna Pana Boga, że On nie stawia żadnych wstępnych warunków. Musisz być taki, taki i taki, to dopiero wtedy będziesz mógł do mnie przyjść. Będziesz mógł zostać moim przyjacielem. Nie. Jezus mówi ci, taki jaki jesteś teraz, z taką wiarą, z taką miłością, możesz być moim przyjacielem. I po to pokazuję ci swoje rany, żebyś ty pokazał Mu swoje. Żebyś pokazał Mu, co cię boli, gdzie nie domagasz, gdzie jeszcze jesteś słaby, bo On chce te rany leczyć. On mówi ci, że to w Jego ranach jest twoje zdrowie. Nie w tym, że będziesz się spinał i będziesz sam próbował naprawiać, reperować, poprawiać swoje życie. To w Jego ranach, tych, które ci pokazuje, jest twoje zdrowie. Jezus jest twoim zdrowiem. Jezus jest twoim życiem. Pozwól Mu wejść do tego życia. Jeżeli na to pozwolisz, to przyjdzie dzień, kiedy nie będziesz musiał widzieć, żeby uwierzyć. Staniesz się tym błogosławionym, który nie widział, a uwierzył.
A na razie On Cię kocha takim, jakim jesteś. Z taką wiarą, jaką masz dziś. I to jest właśnie miłosierna miłość Pana Boga. Amen.